Biedny ojciec jechał rowerem, aby odwieźć swoją córkę do szkoły. Nagle podjechała bogata kobieta samochodem i z drwiną powiedziała, że nie może uwierzyć, iż były menedżer firmy teraz jeździ rowerem, by zawieźć córkę do szkoły. Jej córka dodała, że Kamila nawet nie ma plecaka szkolnego, tylko plastikową torbę. Bogata kobieta roześmiała się i wyśmiała Manuela, mówiąc, że nie stać go nawet na plecak dla dziecka. Ojciec spokojnie poprosił, aby nie mówiła takich rzeczy przy jego córce, ponieważ spóźniali się do szkoły. Kobieta odpowiedziała ze złością, że nie powinni się nawet fatygować, bo i tak nie wpuszczą dziewczynki do klasy, po czym oblała ich kawą i odjechała. Dziewczynka posmutniała i zapytała ojca, dlaczego ta pani była dla nich taka niegrzeczna. Ojciec odpowiedział czule, że to tylko żart. Gdy dotarli do szkoły, nauczycielka ich zatrzymała i poinformowała, że tego dnia Kamila nie może wejść na lekcję. Zaskoczony ojciec zapytał o powód i usłyszał, że niektórzy rodzice poskarżyli się, iż dziewczynka nie ma plecaka ani potrzebnych przyborów szkolnych. Ojciec wyjaśnił, że stracił pracę 5 miesięcy temu i robi wszystko, aby jego córka mogła się uczyć. Nauczycielka ze smutkiem dodała, że decyzję podjęła przewodnicząca komitetu rodziców, co sprawiło, że ojciec z żalem zapytał, jak ludzie mogą być tak okrutni. W tym momencie pojawiła się ta sama bogata kobieta i oznajmiła, że to ona jest przewodniczącą komitetu rodziców i że to ona złożyła skargę, ponieważ córka Manuela rzekomo szkodzi reputacji szkoły. Ojciec odpowiedział, że plecak szkolny nie definiuje zdolności dziecka, jednak kobieta stanowczo stwierdziła, że jej decyzja się nie zmieni. Ojciec odszedł ze swoją córką bardzo smutny, a po drodze dziewczynka zapytała, kiedy wróci do szkoły. Ojciec uśmiechnął się i powiedział, że wkrótce, bo jej edukacja nie kończy się tego dnia. Zaproponował zabawę w szkołę, dał jej kartonowe pudełko i poprosił, by uczyła się tak, jakby siedziała w klasie. Dziewczynka usiadła przy oknie i obserwowała lekcję, a nauczycielka oraz uczniowie pomagali jej z wnętrza sali. Widząc to, bogata kobieta zadzwoniła do dyrektora szkoły i ze złością zażądała usunięcia dziewczynki, mówiąc, że to wstyd i że ojciec wygląda jak złodziej. Ojciec spokojnie wyjaśnił, że jego córka tylko chce się uczyć. Jednak dyrektor oświadczył, że podjął decyzję i polecił Manuelowi zabrać dziecko, ponieważ nie może sprzeciwiać się kobiecie, która przekazuje szkole dużo pieniędzy. Ojciec smutno się zgodził i powiedział córce, że pójdą do miejsca, gdzie będą szanowani. Wtedy nauczycielka wyszła z budynku i oświadczyła, że jeśli Kamila odejdzie, ona również odejdzie. Bogata kobieta z pogardą zapytała, czy naprawdę warto opuszczać szkołę z powodu biednego dziecka. Nauczycielka odpowiedziała, że bieda nie odbiera prawa do nauki. Rozzłoszczona kobieta pozwoliła jej odejść, a wówczas wszyscy uczniowie wyszli ze szkoły, mówiąc, że jeśli ich nauczycielka odejdzie, oni również odejdą. Dzieci jedno po drugim kładły swoje plecaki na ziemi, a nawet córka bogatej kobiety odłożyła swój plecak, mówiąc matce, że nie chce stać się kimś takim jak ona i przypominając, że kiedyś Kamila dzieliła się z nią jedzeniem. Widząc to wszystko, dyrektor powiedział, że wszyscy zasługują na drugą szansę i że Kamila będzie uczyć się razem z innymi dziećmi. Bogata kobieta poczuła wstyd. Przeprosiła biednego ojca i przypomniała, że kiedyś również przechodziła trudne chwile, a on jej pomógł. Na koniec zaproponowała mu pracę w szkole jako ochroniarz, a biedny ojciec odpowiedział z ulgą.